Witam wójta gminy Sędziejowice, pana Dariusza Cieślaka. Dzień dobry.
Witam serdecznie pana redaktora, witam serdecznie wszystkich widzów.
Panie wójcie, dzwonię dlatego, że 26 kwietnia w niedzielę mieliście państwo wybory uzupełniające do Rady Gminy w Sędziejowicach.
Tak, zgadza się. W dniu wczorajszym przeprowadzone zostało głosowanie wyborcze w ramach wyborów uzupełniających do Rady Gminy w okręgu numer 13. Wybory przebiegły bez zakłóceń, z zachowaniem szczególnych środków bezpieczeństwa ze względu na panujący stan epidemii w kraju.
Czy znamy już może wyniki, ewentualnie frekwencję na wyborach?
Tak, zagłosowało 126 osób spośród 402 uprawnionych do głosowania. To się przekłada na około 33% frekwencji. Zwyciężyła pani Anna Krankowska z Komitetu Łączą Nas Kozuby, która otrzymała 68 głosów. 58 głosów otrzymała pani Maria Adamczewska z Komitetu Teraz Kozuby.
Panie wójcie, korzystając z okazji, chciałbym zapytać o dane osobowe i to, co budzi takie kontrowersje w tej chwili. Większość burmistrzów, prezydentów, wójtów wyraziło swoją opinię na temat przekazywania danych osobowych Poczcie Polskiej na swoich stronach, informując w charakterze oświadczeń, że te dane jako takie przekazane być nie mogą, bo to jest niezgodne z prawem. Jakie jest Pana zdanie na ten temat?
W związku z licznymi zapytaniami i głosami mieszkańców, co gmina zamierza zrobić w tym temacie, ja również opublikowałem w piątek oświadczenie. No, sytuacja jest dosyć kuriozalna, ponieważ pierwszy wniosek, który w ogóle przesłała poczta, to był mail, który narażał na śmieszność nie tylko Pocztę Polską, ale i całą procedurę organizowania wyborów. Był to zwykły mail niepodpisany przez nikogo ani w sposób weryfikowalny, ani też w sposób imienny. Był na końcu tylko dopisek Poczta Polska, czyli taki mail tak naprawdę mógł wysłać każdy, kto potrafi w miarę szybko skonfigurować skrzynkę pocztową i zarejestrować jakąś domenę zbliżoną do prawdziwej. No, na podstawie tego maila myślę, że żaden samorządowiec nie powinien udostępniać, bo tak jak powiedziałem, no to bardziej wyglądało jak próba wyłudzenia danych osobowych, a nie takie poważne przekazanie spisów wyborców. W następny dzień dotarł do nas drugi mail, już podpisany w sposób prawidłowy przez osoby reprezentujące spółkę Poczta Polska.
No i w tej chwili jesteśmy na etapie weryfikacji prawnej tego wniosku. Też duże wątpliwości prawne w stosunku do tego mamy, choćby to, że spis wyborców ma być przekazany na potrzeby organizacji wyborów korespondencyjnych, a jak wiemy, ustawa, która upoważnia Pocztę Polską w pełni prawnie do organizacji tych wyborów w skali całego kraju, jest na chwilę obecną w Senacie, więc nie jest ani uchwalona, ani nie weszła jeszcze w życie. Analizujemy to wszystko. Na chwilę obecną szanse na to, że przekażemy, są bardzo niewielkie, ale czekam na ostateczną wypowiedź Kancelarii Prawnej, która współpracuje z Urzędem Gminy.
Panie wójcie, bardzo dziękuję za rozmowę, bardzo dziękuję za te informacje, które pan tutaj nam przekazał. Na zakończenie naszego spotkania życzę panu, pracownikom i wszystkim mieszkańcom gminy Sędziejowice przede wszystkim dobrego zdrowia, bądźcie bezpieczni. Dziękuję bardzo.
Dziękujemy bardzo i wzajemnie dla całej redakcji i wszystkich widzów.
Dziękuję bardzo.